W dzisiejszym odcinku podsumowanie lipca 2024, transakcje, jakie poczyniłem w tym miesiącu, w tym dwie spółki sprzedane, wyniki na wszystkich akcjach, a także moje podejście do spadków, jakie ostatnio mamy na giełdzie. Zapraszam.
Sponsorem odcinka jest XTB. Sam inwestuję przez XTB głównie ze względu na brak prowizji do miesięcznego obrotu 100 tysięcy euro i wprowadzaniu kolejnych udogodnień dla polskich inwestorów, jak udostępnienie PIT 8C do łatwego rozliczania podatkowego, czy formularza W8BEN zmniejszającego należne podatki od dywidend z akcji amerykańskich.
Ok, dziś zaczniemy może troszkę nietypowo, ale właśnie od tych spadków, bo widzę w różnych komentarzach, nie tylko u siebie na kanale, ale także na innych, delikatne poruszenie w związku z tymi spadkami. I widząc tego typu komentarze, <laughs> trochę mi się przypomina ta scena z ballady o Busterze Scruggsie.
First time?
Mam wrażenie, że dość dużo mamy nowego narybku na rynku ostatnio. Dość dużo osób inwestuje gdzieś mniej więcej od około roku. No i nie mieli jeszcze okazji specjalnie przeżyć spadków. I pierwsze tutaj takie małe, <laughs> można jeszcze powiedzieć, zjazdy są już dość mocno przeżywane. To, jak ja podchodzę do tych spadków już po tych kilku latach inwestowania, pokażę na samym końcu filmu. Natomiast co chciałem tutaj jeszcze zauważyć, że główne spadki widać albo na Nasdaqu, czyli osoby, które inwestują w jakieś spółki technologiczne, mogą właśnie odczuwać bardziej skutki tych spadków, albo właśnie na polskiej giełdzie, bo WIG20 przez miesiąc stracił 5 ponad procent, a mWIG40 ponad 3,5%. Natomiast samo S&P, czy bardziej nawet jeszcze to widać po Vanguard FTSE All World, to jest ten ETF na cały świat, tu mamy wręcz płasko przez miesiąc, także chyba widać troszeczkę odbicie do spółek value, gdzie spółki growth trochę utraciły. Także jeśli przeraża już Ciebie to, co się dzieje na rynku, no to wydaje mi się, że nie do końca jest strategia dobrze dobrana do Ciebie, do inwestora i możliwe, że lepiej będzie mieć większą część gdzieś tam ulokowaną w obligacjach czy innych takich bardzo bezpiecznych instrumentach finansowych, żeby tak mocno nie odczuwać tych trudów, <laughs> tych wielkich spadków, bo najważniejsze jest, żeby trzymać się swojej strategii i no nie obrazić się na giełdę za to, że spada, bo będzie spadała zawsze. A spadki, które mamy teraz, to jest jeszcze pikuś, jakby co. Dobra, przejdźmy do podsumowania miesiąca. Podsumowanie, mam nadzieję, będzie trochę krótsze, bo tak naprawdę jestem w trakcie urlopu. Wróciliśmy teraz do domu na jeden dzień się przepakować i lecimy dalej, także na szybko nagrywam ten odcinek. Także już z góry przepraszam, że nie będzie większych rozkmin. Wiem, że są teraz tygodnie z wynikami różnych spółek. Dość sporo się dzieje też w moich spółkach, jeśli chodzi o wyniki. Natomiast no, dziś się do tego wszystkiego nie odniosę, bo lecę dalej na wakacje. W każdym razie na koniec czerwca mieliśmy 398 635 zł. W lipcu dopłaciliśmy 4500 zł i na koniec lipca, mimo tej dopłaty, mamy 385 096 zł. W tym czasie obligacje zarobiły prawie 100 zł, do akcji dopłaciliśmy 4,5 tysiąca złotych. Mimo tego cała wycena wszystkich akcji spadła o 13 tysięcy, czyli łącznie z tą dopłatą ponad 18 tysięcy straty. No a krypto, typowo mam tutaj krypto do stabilizowania portfela, tylko 80 zł zarobiwszy na krypto. Śmiesznie trochę, bo mam wrażenie, że już nieraz przy podsumowaniach miesiąca krypto stanowiło jakąś bazę stabilizacji w moim portfelu. No tak to jest. A tak wygląda nasza krótka historia inwestowania. Tutaj od 2020 roku do dziś na niebiesko nasza aktualna wartość naszego portfela, a na czerwono wszystkie wpłaty i dopłaty do portfela. Tutaj aż tak może tego nie widać, ale faktycznie nominalnie strata jest prawie rekordowa, wydaje mi się, z całej tej historii. Natomiast no, jeśli chodzi o procentowy spadek w miesiącu, to nie jest on na pewno rekordowy. Były już dużo większe spadki, zwłaszcza tutaj w 2022 roku, no ale wtedy też portfel był mniejszy, także dziś portfel jest większy, co też naturalnie strata jest większa. Jeszcze widok na zyski z całego portfela. Widzicie, że dość mocno spadły. W zeszłym miesiącu mieliśmy 103 tysiące zysku, dziś jest to już tylko 85, także kilka miesięcy wzrostów zysku zostały wyzerowane. Także jeśli macie gdzieś tam podobnie i panikujecie w związku z tym, to chciałem pokazać, że nie tylko wy tak macie i to jest zupełnie naturalne. Przejdźmy do części akcyjnej. Jeśli chodzi o ogólne wagi poszczególnych instrumentów, Stock Fortress, czyli moja część akcji pojedynczych, cel 85, który właśnie uzyskałem, 85% portfela to akcje indywidualne, 10% ETF na S&P 500 IT technologiczny i gdzieś tam około 5% gotówki, to jest bardziej taka umowna <laughs> między mną a mną część gotówki, żeby w razie jakichś bardzo ciekawych spadków mieć za co dokupować. No i ta część gotówkowa spadła w kontekście ostatnich kilku miesięcy, no już jest 4,3% w całym portfelu. Jeszcze niedawno było to nawet około 9%, także troszeczkę właśnie przy spadkach schodzę z tej części gotówkowej i dokupuję akcji. Jeśli chodzi o dywidendę w lipcu, to od Alibaby przyszło 136 około złotych. Oczywiście wszystkie dywidendy, jakie otrzymuję, staram się reinwestować, także nic na ten moment nie wypłacam z portfela. Ok, przejdźmy do najciekawszego, czyli co takiego zrobiłem na giełdzie, co tam kupiłem, co sprzedałem.
I zacznijmy od Degiro, to tutaj między innymi kupuję akcje zagraniczne. No i przede wszystkim co zrobiłem, to na początku już w sumie lipca, zbierałem się do tego dość długi czas i miałem to w planie. No i w końcu gdzieś tam na początku lipca był czas to zrobić. Miałem właśnie w planie sprzedać British American Tobacco, BTI, sprzedać tą spółkę na Degiro, bo tam dywidendy są opodatkowane, no i stwierdziłem, że przesunę sobie te środki na IKE czy IKZE, czyli kupię British American Tobacco na IKE IKZE, gdzie nie będę musiał płacić podatków od tych dywidend. I po tej sprzedaży zaraz dokupiłem Technion 5 lipca, gdzieś tutaj po 196 koron szwedzkich. Następnie mieliśmy dość mocne kolejne spadki na Evolution Gaming i to spowodowało, że postanowiłem sprzedać PayPal i wykorzystać ten moment, żeby dokupić Evolution Gaming. Uważam tą cenę za Evolution Gaming mega ciekawą, a także biznes sam w sobie dużo lepszy niż PayPal. Także zdecydowałem się na sprzedaż PayPala. PayPal cały czas miał żółtą kartkę u mnie. No i mówiłem, że w razie jakichś ciekawszych okazji jest szansa, że sprzedam PayPal. No i się właśnie to urealniło. Sprzedałem PayPal na dość mocnej stracie. Sorry, nie mam tu podsumowania. Dziś średnia cena zakupu PayPala u mnie była chyba $87, także dość mocna strata na PayPalu. Ale dzięki tej sprzedaży kupiłem właśnie Evolution Gaming, a także Technion, które też jeszcze było bardziej przecenione po wynikach kwartalnych. Przy okazji kontynuowałem tą moją strategię wyprzedawania i gorszej jakiejś jakości spółek i koncentrowania bardziej portfela w te, w które wierzę najbardziej. No i właśnie w PayPal aż tak mocno nie wierzyłem jak w Evolution czy Technion. Dodatkowo cały czas operuję jeszcze na IKE i IKZE, bo tutaj już kończę w sumie dopłaty do limitu. No i na IKE IKZE to jest połączone w sumie, ale wszystko zrobiłem jednego dnia, czyli zakupiłem Autopartner. Autopartner też tam dość mocno leciał w ostatnim czasie, także tutaj za, nie wiem, ponad 9,5 tysiąca dokupiłem Autopartnera po kursie 21,5 najpierw, a potem jeszcze 21 zł 20 groszy cena jednej akcji. Natomiast co jest ciekawe, ja planowałem tutaj kupić British American Tobacco na tym IKE IKZE właśnie zamiast tej części na Degiro. Jednak ja niespecjalnie miałem tam czasu się logować, kupować British American Tobacco. Stwierdziłem, że to tam zawsze tam wokół 30 dolarów gdzieś tam w ostatnim roku się waha, także mam czas na zakup British American Tobacco, dopłacę więcej środków i wtedy kupię.
British American Tobacco, po czym BTI czy BAT na giełdzie londyńskiej zaczął ruch w górę, a właśnie Autopartner mocno spadł. No i zamiast zrobić te przekierowanie BTI na IKX, postanowiłem jednak kupić Autopartnera. Tym samym British American Tobacco na razie, a może już na zawsze, opuszcza miejsce w moim portfelu. Nie do końca jest to spółka zgodna z moją aktualną filozofią inwestowania, ale z drugiej strony wydaje mi się, że ludzie inwestujący, jeśli macie British American Tobacco w portfelu, to źle na tym nie wyjdziecie. Także podsumowując, mam niesamowity timing, jeśli chodzi o tego typu zagrywki, bo BTI właśnie przez rok tam latało między 30, 31, 29 dolarów. Nic się specjalnie nie działo na tej spółce i w momencie, kiedy ja postanowiłem zrobić to przemeblowanie, spółka mocno wzrosła w ostatnim miesiącu. No i podobnie PayPal widziałem, że po wynikach chyba 8% wczoraj wzrosło, także <laughs> timing mam po prostu rewelacyjny. Ok, po tym całym przemeblowaniu, jak wygląda mój portfel spółek aktualnie? Na pierwszej pozycji Amazon, jest to 17 ponad procent portfela. Na drugim miejscu Evolution AB, to jest ta spółka, którą właśnie też między innymi dokupowałem, 15% portfela, średnio kupowana po 1135 koron szwedzkich, także jest to około 9% straty. Po tych dodatkowych zakupach Teqnion wskoczył na trzecią pozycję, to już 13% portfela. Alphabet, czyli Google, czwarta pozycja, 11,6% całego portfela i top 5 zamyka Dino Polska, których akcje też ostatnio dość mocno spadały i jestem tutaj na minus 10%. Top 5 zajmuje 67% portfela, a tak wygląda już cały portfel. Tak jak mówię, bardzo się cieszę, mam już tylko 12 spółek. I teraz odniosę sobie się jeszcze do komentarza Maćka chyba. Ostatnio tam widziałem, chyba wczoraj dostałem komentarz, że te moje różne sprzedaże w portfelu nie do końca współgrają z moją filozofią, że nie chcę sprzedawać, czyli tym Coffee Can Portfolio. Jeśli nie widzieliście, to zapraszam do poprzedniego filmu, gdzie opowiadam o całej swojej filozofii inwestowania. Tam między innymi mówię o tym, że mam zamiar trzymać spółki w portfelu latami. No i to trochę się gryzie z tym, że znów sprzedałem kolejne dwie spółki. Jakby jestem tutaj trochę niekonsekwentny. Powód jest prosty i taki chyba dość zrozumiały. Zakładając ten kanał, chciałem pokazywać Wam też jakby drogę, jaką się rozwijam. I mam wrażenie, że na przykład Michał z bloga Finansowa Przygoda doskonale to widzi, ten właśnie mój rozwój. I spółki, które kiedyś dobierałem do portfela, różnią się dość mocno od spółek, które dziś chcę mieć w portfelu. Dopiero dziś jakby rozumiem, które spółki chcę mieć w portfelu przez długi okres. Jeśli chodzi o te podejście puszki od kawy, czyli Coffee Can Portfolio, to tutaj możecie liczyć na to, czy ja Mam wrażenie, że będę trzymał te pogrubione spółki. To są te spółki w puszce od kawy. Także jeśli sprzedam którąś z tych spółek, no to wtedy możecie się do mnie odezwać, co tu się dzieje i że jestem niekonsekwentny. Mam zamiar raczej wszystkie tutaj te spółki trzymać długimi latami. Co do Alibaby i CD Projektu to jeszcze nie wiem, także tu możliwe, że na przykład te spółki kiedyś sprzedam w dogodnej sytuacji i zamienię na jakąś inną spółkę, która już raczej trafi do tej części puszki po kawie. Ideą tego kanału było pokazywanie mojego rozwoju i transparentne pokazywanie wszystkiego, co się dzieje w portfelu i wszystkiego, co u mnie się dzieje gdzieś tam mentalnie, rozwijając ten portfel i inwestując w akcje tutaj indywidualne. No i mam nadzieję, że właśnie jeśli ktoś śledzi mnie od dłuższego czasu, widzi ten rozwój i wydaje mi się, że na przykład Michał z Finansowej Przygody doskonale właśnie widzi, jak to wszystko się zmienia u mnie, zmieniało. No i ciekawe, jak to się jeszcze zmieni za 5 lat. Mam wrażenie, że te zmiany już nie będą tak mocne, jak było to w ostatnich 5 latach, no bo to był mój początek inwestowania. Te całe podsumowania, które czynię, no to są od początku mojego inwestowania, gdzie no jeszcze dużo nie wiedziałem. Dziś wiem dużo więcej, mam wrażenie. Także to też już takich raczej mocnych zmian moich filozofii, strategii nie przewiduję. Jak będzie, zobaczymy. Na koniec chciałem się odnieść do tego, jak ja podchodzę do tego typu spadków. No i muszę powiedzieć, że dla mnie jest to okazja, jest to szansa do zakupu jakichś akcji taniej i w sumie kwintesencją mojego podejścia do spadków jest ta wypowiedź Petera Lyncha.
I love volatility. I think I remember when in 1972 the market went from down dramatically, and Taco Bell went from 14 to 1. They had no debt. They never had a restaurant close. And I started buying at 7, but I kept onto it, and it went to 1. And it was the largest position in Magellan in 1978 when it was bought out by $42 by Pepsi-Cola. And I think it would have gone to 400 if they didn't buy it out. I think volatility is terrific. Human nature hasn't changed a lot in 25,000 years. And some event will come out of left field, and the market will go down or the market will go up. So volatility will occur, and markets will continue to have these ups and downs. I think that's a great opportunity if people can understand what they own. If they don't understand what they own, they can own mutual funds, try and figure out mutual funds they own, and keep adding to it. Over basic corporate profits have grown about 8% a year historically. So corporate profits double about every 9 years. The stock market ought to double about every 9 years.